Aby połączyć się z serwerem F T P serwera gier w serwisie white rabbit kropka p l, kliknij przycisk Panel w lewym menu strony. Następnie zaloguj się na swoje konto. Teraz z menu po lewej stronie wybierz link Moje serwery. Na kolejnej stronie wybierz serwer i kliknij Konfiguracja. Teraz na dole strony w dziale Dostęp przez F T P kliknij Włącz. Serwer F T P zostanie włączony. Po włączeniu ujrzysz adres serwera F T P, login oraz hasło. Po wprowadzeniu tych danych do dowolnego programu będącego klientem F T P, w moim przypadku jest to FileZilla, zostaniesz połączony z serwerem i ujrzysz jego zawartość. Możesz także użyć wbudowanego klienta F T P. W tym celu kliknij odpowiedni link. Zostanie uruchomiony wbudowany klient, za pomocą którego możesz wykonywać operacje na serwerze. Jeśli chcesz wygenerować sobie nowe hasło do serwera, kliknij przycisk Zmień przy polu hasła.